Ding dong. Kto tam? Policja! Y, no i? No, no, no i proszę otworzyć. Je, Niemcom nie otworzyłam? Jehowem nie otworzyłam? To i smerfom nie otworzę. Pa, pa, pani Krystyna, no niech pani wpuści, no. Błagaj mnie. No błagam, no. A zrób ten głos taki. Pani Krystyno, rób! Błagam. Oj, bez balkonika doszłam. <laughs> No to co, wpuści pani? No wlazł, no przecież otwarte jest. <laughs> Aha, aha, aha. A coś ty się tak wystroił jak na wystawę psów? Prawo oficjalne mam. Jest szef? A to zależy od ko- do kogo. A dla mnie? A dla mnie, a dla mnie, a dla mnie ostatnio wystawili mandacik za jazdę rowerkiem po winku. Ha? To szefa nie ma. Niech pani się, Krystyna, tam nie przejmuje. Ym... No już skasowaliśmy ten mandat, no. O, jaka ta policja skorumpowana, ludzie! Już nawet pieniędzy nie chcą. Po jakim pijaku pani powinna jeździć? Po jakim pijaku, jak ja ledwo usta umoczyłam? Ale alkoman wykazał i pół promila. To ja prawie trzeźwa byłam. Noż mogłam dosiorbać, no! To jest szef? Szefie! No. Krystyno, jak wino, tak wiele. Kocham cię, aniele. Co mamy dzisiaj zrobić? Modlitwa to dobry pomysł na wieczór. Staszku, co cię sprowadza? Chodzi o to, że my sprawą oficjalną przeszedłem. Przyszłem się mówi. To dlaczego Krystyna nie woła? No bo jak to mówią, psy wściekłe szczekają, a karawan idzie dalej. <laughs> Dobra, Staszku, do rzeczy. No to, no, no, chodzi o to, że ja, no, no, śmiało. No, chodzi o to, że, no, no, chodzi o to, że my, y, y, no, chodzi o to, że my, no właśnie, chodzi o taką jedną sprawę, bo takie dziwne rzeczy, no, no i <laughs> się dziwne rzeczy dzieją. No i, no i, te, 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 tam, no. Szatan cię opętał? Nie, nie, bo ja ciągle tak próbuję cokolwiek powiedzieć, a tam te, te, te. O Jezu, jemu chodzi, żeby mnie ksiądz przegonił, ale ksiądz durny. Ale święty, święty. Może Krystyna herbatki by naparzyła. O, a to może winka. Krystyno, i tak się skończyło. Jak się skończyłam? Jak się skończyło? Ostatnio kupiłam trzydzieści litrów. To na dwa, na dwa dni starczyło. Krystyno! Oj, przepraszam. <laughs> No to...
No do Staszku, powiedz, o co chodzi, no. Chodzi o to, że no, chodzi o to, że no, no, no. Chodzi o to, że mm, wszyscy się prawie z nas śmieją, wszyscy, że my we wsi jako jedyni pi- z nas się śmieją po prostu. Ale no jak się śmieją? Dałem Krystynie wyraźny, wyraźny szla- szlaban na jeżdżenie rowerem, no. A dokąd się Krystyna wybiera? Och, już nigdzie.